Wszyscy święci balują w niebie. Tak jest, kochani. Yy, misja Wszystkich Świętych uważam za rozpoczętą. Misję Wszystkich Świętych uważam za rozpoczętą. Yy, widzicie, Plac Wolności przede mną, przystanek Plac Wolności, yy, Piłsudskiego Urząd Wojewódzki. Ja siedzę na pokładzie Mercedesa Citaro pierwszej generacji poliftowego C N G o numerze taborowym osiem cztery sześć. A realizuję zadanie, jestem przed rozpoczęciem, właśnie przed chwilą miałem podmianę, zadania linii numer trzydzieści dziewięć. Jest to linia bisówkowa, ale w na co dzień niespotykanym wariancie. Jest to wariant z dodanym na jedynym przystankiem, który jest ro-, robiony tylko na okoliczność Wszystkich Świętych. Jest to przystanek tymczasowy, przystanek żołnierzy pierwszej dywizji, dziewiątej Dywizji Piechoty Świętokrzyska. Jest to wariant linii numer trzydzieści dziewięć, który jest spotykany tylko w okolicy Święta Wszystkich Świętych. Dzisiaj mamy trzydziestego pierwszego października, więc jest przeddzień Wszystkich Świętych. Odpaliłem sobie w tej chwili maszynę, gdyż będę udawał się na pierwszy przystanek kursu, czyli Plac Wolności. A ten przystanek, no wiadomo, Bardowskiego, trzydzieści dziewięć niby zaczyna z Bardowskiego, ale Bardowskiego jest zamknięte, jest w remoncie, więc jakby zawrotkę robimy sobie poprzez, poprzez rondo imienia Dmowskiego, gdyż iż ponieważ linia ma początkowy swój przystanek na Placu Wolności, ale w stronę Targowej. Jej kolejny przystanek to jest Targowa, więc zawrotkę trzeba robić w taki sposób. Eee, dobra, mamy teoretycznie
Bardowskiego.
minutę do odjazdu z Bardowskiego, ale trzy minuty do odjazdu z Placu Wolności.
Następny przystanek Plac Wolności.
Słyszę, że tutaj są fajnie podgłoszone zapowiedzi na starym sterowniku, rzadko spo-, rzadko, rzadko słyszalny, yy, słyszalna rzecz, ale będziecie mieli głośniej zapowiedzi.
dziewięć cztery pięć, zgłoś dziewięć cztery pięć.
I co? I za moment będę sobie ruszał, za jakieś pół minutki, na Plac Wolności.
Nie masz jakiejś teczki papierowej z dokumentami znalezionymi na wozie?
Dlatego mówię, to jest dosyć rzadki wariant linii numer trzydzieści dziewięć, a dodając jeszcze do tego rzadkiego wariantu, do tego dodatkowego przystanku, który zobaczycie na pewno na nagraniu,
dziewięć trzy pięć, dziewięć trzy pięć,
oprócz yy, przystanku dodatkowego, linia ta zazwyczaj w tygodniu jeździ jako bis. To jest brygada, to jest linia należąca do brygady bisowej. A ja, proszę ja was, dzisiaj i jutro, chyba jutro, ale na pewno dzisiaj, ta linia jeździ w trybie dwuzmianowym.
trzy pięć.
Tak, dobrze słyszycie, linia jeździ w trybie dwuzmianowym.
osiem dwa dwa.
Także same, same wyjątki dzisiaj ma ta linia na, yy, pod swoim numerem. Dobra, powolutku sobie ruszyłem w kierunku Placu Wolności.
Sprawdź jeszcze, czy nie ma jakiejś papierowej teczki z dokumentami.
Stamtąd mam minutę dwadzieścia do odjazdu.
Przecież pasażer jak on jest, to nie wiem, którą. Zobaczcie, czy
I będę sobie podejmował właśnie z Placu Wolności pasażerów. Spodziewam się y, zwiększonego ruchu na tej linii, y, ponieważ wiadomo, jest okolica Święta Wszystkich Świętych.
Dobra, osiem dwa dwa, rozmawiam. Coś tam się wagoninie.
Jest okolica Święta Wszystkich Świętych i ludzie będą chcieli sobie dojechać na cmentarz. Ale zanim to, mamy jeszcze tutaj na skrzyżowaniu z ulicą Asnyka
Dobra, dzięki. dziewięć trzy pięć, dziewięć trzy pięć.
ee, czerwone światło. Ja sobie grzebię tutaj w plecaku za okularami w tej chwili, bo jest słoneczna pogoda. dwadzieścia, proszę Państwa, dwadzieścia dwa stopnie. dwadzieścia dwa stopnie w trzydziestego pierwszego listopada, października, gdzie powinno być, yy, gdzie powinna być słota, deszcz, pochmurno jak za przeproszeniem pieron, jak cholera. A tu patrzcie, jaka jest pogoda, ani jednej chmurki, dwadzieścia dwa stopnie, czajcie to? Normalnie ja dzisiaj się chciałem ubrać jak na cebulkę, ale jak zobaczyłem rano przed wyjazdem do pracy pogodę, stwierdziłem, nie, nie ma takiej możliwości. Powiem wam szczerze, że ja się cieszę na, na, na to święto Wszystkich Świętych, gdyż jutro na pewno będę realizował dla was nagranie. Mam zaplanowanego przeguba na linii cmentarnej, na linii specjalnej A. Więc będzie na pewno film nagrywany. Dobra, wjeżdżam na, w tej chwili na Plac Wolności i podejmuję pasażerów.
Plac Wolności.
Ach, szybko tylko skontrolowałem, czy się na y, dodatkowe ujęcie wszystko nagrywa. Całe szczęście się nagrywa. Więc sobie jedziemy. Kolejny przystanek będzie to oczywiście Targowa. Ja już oczywiście rozpocząłem swój kurs jakieś dwadzieścia sekund po czasie.
Następny przystanek Targowa.
Także mówię, y, wariant tej linii to jest wariant tak naprawdę spotykany tylko i wyłącznie w okolicach Święta Wszystkich Świętych. Kończy on na Placu Wolności, a zaczyna na ulicy Żołnierzy dziewiątej Dywizji Piechoty i na odwrót. Przystanek końcowy jest przystankiem początkowym, czyli Żołnierzy dziewiątej Dywizji Piechoty Świętokrzyska, na której to Świętokrzyskiej znajduje się cmentarz komunalny Zwięczyca.
I kończymy na Placu Wolności z zawrotką z wykorzystaniem ronda Dmowskiego. No niestety inaczej się tego nie da zrobić. Kruca fuks, jak tu ciepło. Muszę chyba klimatyzację odpalić, niestety. Znaczy stety, niestety, no inaczej się tutaj nie będzie dało wysiedzieć. Jest po prostu ciepło. A jeszcze ja ubrałem koszulę na długi rękaw z racji, że to jest święto, żeby się jakoś tutaj prezentować. Sobie w tej chwili zjeżdżam temperaturą na sterowniku klimatyzacji. No. I tak, proszę Państwa, tak jak powiedziałem na początku nagrania, yy, misja, misja pod tytułem yy, Święto Wszystkich Świętych rozpoczęta na dobre.
Targowa.
Mamy przystanek Targowa i mamy jeszcze jakieś piętnaście sekund do odjazdu. Ale widzę, nie ma zainteresowania autobusem, więc sobie ruszamy. Do tej pory y, mam tylko jedną pasażerkę, wsiadła ona y, na Placu Wolności, na przystanku początkowym. O, słyszycie, sterownik dał sygnał.
Następny przystanek. Chopina Filharmonia.
No, następny przystanek, tak jak słyszeliście, Chopina Filharmonia. E, linia bardzo prosta, linia króciutka, jeździ się dosłownie dwadzieścia parę minut. E, trasa przebiega przez, e, w obecnym, w obecnym wariancie, e, przez Aleję Piłsudskiego, następnie ulica Targowa, Chopina, Kilara, Plac Śreniawitów, stamtąd wjeżdża w Dąbrowskiego, przejeżdża całą ulicę Dąbrowskiego, skręca w Batalionów Chłopskich, w prawo, później z Batalionów Chłopskich w lewo w Przemysłową, gdzie w normalnym wariancie, w zwykłym wariancie linia numer trzydzieści dziewięć ma swój koniec przy przystanku Przemysłowa Urząd Celny, ale to będzie przedostatni przystanek i tam będziemy jechać do ostatniego przystanku przy ulicy Żołnierzy dziewiątej, dziewiątej Dywizji Piechoty, łamane przez Świętokrzyska.
osiem dwa siedem.
Na wyświetlaczu kierunek jest Żołnierzy dziewiątej Dywizji Piechoty.
Zaproszenie dla ciebie, żebyś zadzwonił do dyspozytora.
Chopina Filharmonia.
Pozdrawiamy sobie Bartusia. W tej chwili na wozie dziewięć dwa jeden przed nami, linia numer sześć.
Dzwonię, to się telefon odbiera.
Oczywiście on tam siedzi.
Mamy jeszcze yy, minutkę dwadzieścia sekund do odjazdu, więc sobie czekamy cierpliwie. Podjadę sobie tylko do początku zatoki, żeby nie robić sztucznego tłumu. Odpalę sobie jeszcze przyzwolenie na moment. Jeszcze pięćdziesiąt sekund, ale tak, że jak tak za dwadzieścia, za trzydzieści sekund zacznę sobie odjeżdżać ponownie. Woda niegazowana, także tu się nie martwię, że się obleję. Dzisiaj mam, powiem wam, taki nawet dobry humor, bo w najbliższych dwóch dniach czeka mnie dużo materiału do zrealizowania. Na pewno dwa przejazdy z tej linii, z linii numer trzydzieści dziewięć oraz dwa przejazdy oraz dwa przejazdy z linii specjalnej, z linii cmentarnej o literce A. Opuściłem Chopina Filharmonia, kolejny przystanek będzie to Kilara.
Następny przystanek. Kilara na żądanie.
Przystanek oczywiście na żądanie. Tam powinniśmy być za czterdzieści sekund. Jest to jak najbardziej do zrealizowania. Dzisiaj szkoły mają wolne, więc ruch jest ewidentnie wyraźnie zmniejszony. Przystanek Kilara na żądanie jest pusty, więc jedziemy sobie dalej.
Kilara na żądanie.
Mamy jeszcze dwadzieścia sekund, także wszystko zgodnie z regulaminowym czasem przyspieszonego odjazdu z przystanku.
Następny przystanek. Dąbrowskiego Park.
Tak jak teraz słyszycie, kolejny przystanek będzie to Dąbrowskiego Park. Widzę, że mam zielone, Bartuś ma czerwone. Ja sobie Bartusia pozdrowię tutaj. Pozwolę sobie na to. A jednak nie, jednak to jest zmiennik kolegi Bartka. Jednak się pomyliłem. No tak, bo przecież Bartek miał mieć za niedługo podmianę, więc się wszystko zgadza.
No, a my stoimy w tej chwili na placu Średniawitów. Za moment będę skręcał w ulicę Dąbrowskiego. Także mówię, macie ode mnie taki wyjątkowy wariant przejazdu linią numer trzydzieści dziewięć.
sto dziewięć, sto dziewięć.
Przeddzień Święta Wszystkich Świętych. W tym momencie znajdujemy się na ulicy Dąbrowskiego. I tak jak już mówiłem, przejedziemy całą jej długość.
Z jakim rozpocząłeś pracę?
Zbliżam się do przystanku Dąbrowskiego Park.
Dąbrowskiego Park.
No, powiem wam szczerze, że byłem przekonany, święcie przekonany, że będę miał troszkę więcej pasażerów, a tu proszę bardzo, przystanek numer pięć, a pasażera mam, a dokładnie pasażerkę mam tylko jedną. Powiem wam szczerze, że ten autobus troszkę dziwnie się zachowuje. Chodzi mi o obroty jałowe. Otworzę sobie szyberdachy, wyłączę, wyłączę nadmuchy, wyłączę klimatyzację. Może to powoduje, że sobie autobus średnio radzi. Oczywiście czekam sobie, bo czasy, od, czas odjazdów mnie do tego zmuszają. Ale dobra, mamy piętnaście sekund do regulaminowego czasu odjazdu. Znaczy do czasu odjazdu z papierowej wersji przystanku, z papierowej wersji rozkładu. Więc ruszam sobie dalej. O, i jeszcze teraz taka ciekawostka. Już teraz wiem, że we Wszystkich Świętych na pewno tak linia nie jeździ.
Następny przystanek. Dąbrowskiego Komenda Wojewódzka Policji.
Mamy tutaj, mam tutaj papierowy rozkład na, y, przyczepiony do mikrofonu. Jest trzydzieści dziewięć przez jeden. Jest napisane na zielono, podkreślone na zielono. Ważny tylko trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego, także to jest jedyny dzień w roku, kiedy ta linia jeździ w taki sposób jak teraz. To jest jedyny, jedyny dzień w roku, która jeździ właśnie do tego przystanku tymczasowego, e, przy ulicy Żołnierzy dziewiątej Dywizji Piechoty. Mamy przystanek Dąbrowskiego, Komenda Wojewódzka Policji.
Dąbrowskiego Komenda Wojewódzka Policji.
Chociaż powiem wam szczerze, że lepiej by na wyświetlaczu, macie miniaturkę oczywiście macie w filmie, ale lepiej na wyświetlaczu wyglądałoby i pewnie by się zmieściło, jakby było yy, napisane Świętokrzyska Cmentarz, a jest napisane, po prostu przewija się ten napis Żołnierze dziewiątej Dywizji Piechoty.
Następny przystanek Dąbrowskiego Bohaterów Westerplatte.
Oczywiście z starszej wersji sterownik S R G pięć tysięcy P wyświetla właśnie takie napisy w jednym rzędzie i to się przewija. Takie oczywiście dłuższe napisy, nie? Ale sterownik sześć tysięcy P, S R G sześć tysięcy P oczywiście wyświet-, ma możliwość wyświetlania już wszystkiego w dwóch rzędach. Za moment mamy przystanek Dąbrowskiego Bohaterów Westerplatte. Jest to przystanek, który obowiązuje linie, które skręcają w Aleję Powstańców Warszawy w prawo.
Dąbrowskiego Bohaterów Westerplatte.
Mamy przystanek Dąbrowskiego Bohaterów Westerplatte. Odpaliłem sobie przyzwolenie, mamy odjazd. Jesteśmy dziesięć sekund po czasie na przystanku, ale to nie szkodzi, linia jest stosunkowo krótka, więc tutaj wcale się tym nie przejmuję. Kolejny przystanek będzie już na ulicy Batalionów Chłopskich.
Następny przystanek.
Będzie to Batalionów Chłopskich Dąbrowskiego na żądanie. Nie wiem, dlaczego sterownik tego nie zapowiedział. Powinien teoretycznie ten przystanek zapowiedzieć. Ale to jest drobnostka. No i znajduje się na Alei Batalionów Chłopskich. <clears throat> Mam jeszcze czterdzieści sekund do odjazdu. Skontroluję sobie tylko, czy się tu nagrywa. Nagrywa się. W tej chwili nagranie trwa osiemnaście minut, więc y, będzie trwało, tak mi się wydaje, około pół godziny, pół godziny maksymalnie. Ponieważ ta linia jest krótka, ona ma dwanaście przystanków w swoim rozkładzie. No i ten autobus jakby się dziwnie zachowuje na jałowych obrotach. Zaczyna mi tak ewidentnie wibrować i obroty zaczynają mu spadać.
Dobra. Wyjeżdżam sobie z przystanków Batalionów Chłopskich yy, Dąbrowskiego. Był to przystanek na żądanie, ale chciałem zlikwidować sobie plusa, więc się na nim zatrzymałem.
Następny przystanek.
Dla nas był to jedyny przystanek na yy, Alei Batalionów Chłopskich. Kolejny będzie to Przemysłowa Batalionów Chłopskich na żądanie. Sterownik tego przystanku również nie zapowiedział,
dziewięć dwa siedem.
ale tym się nie przejmuję, ponieważ ja trasę znam, w razie czego mam tutaj podgląd nazw przystanków na sterowniku.
Pisz książkę. dwunasta dwadzieścia siedem na Placu Wolności będzie czekał na ciebie dziewięć dwa dziewięć.
Więc sobie, pod,
Dalsza trasa na... i będziesz sobie tamtym jeździł.
więc sobie podglądam w tej chwili na sterowniku nazwę, nazwę przystanków.
A ten przyprowadzi kierowca, odprowadzi tutaj na warsztat.
O, jakiś kolega na radiu zgłosił problem z autobusem. Zostanie mu podmieniony autobus na numer dziewięćset dwadzieścia dziewięć, czyli na dieslowego Autosana dwunastometrowego. Oczywiście. Ja jak będę miał problem, również taki problem mogę zgłosić na radiu i również mogę, znaczy wtedy powinienem zgłosić taki problem na radiu, a tak naprawdę wtedy dyspozytor kombinuje tak, żeby ten mój problem rozwiązać skutecznie, żeby umożliwić mi dalszą pracę i realizację kolejnych kursów. <clears throat> No i znowu, tak, miał, mam wrażenie, jakby miał mi zaraz zgasnąć ten autobus, jak mam być z wami szczery. Po prostu obroty na biegu jałowym mu spadają, także autobus zaczyna wpadać w wibrację. Chodzi o nadwozie oczywiście. Tak jak naciskam gaz, oczywiście on się zbiera, on, on przyspiesza, ale na biegu jałowym się dosyć dziwnie zachowuje. Ale on ma chyba takie, jakby to nazwać, takie przebłyski, że on chwilę sobie tam powibruje na tych niższych obrotach i on potem wraca do normy. <clears throat> Bo w tej chwili, znaczy dosłownie przed chwilą, zaworem e, upustowym e, zeszło trochę powietrza z e, butli. Oczywiście sprężarka cały czas bije powietrze, ale w momencie, kiedy tego powietrza jest za dużo, czy bądź e, po prostu komputer wykrywa, że tego powietrza jest za dużo, to wtedy zawór upustowy takie powietrze sobie, e, sobie spuszcza. Oczywiście mogę gadać głupoty, bo nie jestem mechanikiem, także też nie bierzcie sobie tego do serca, to co teraz wam powiedziałem, bo to jest tak naprawdę mało istotne do naszego przebiegu pracy. Ja wam tylko pokażę dzisiaj. Macie tutaj mój rozkład, jest napisany. Ważny tylko trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego. Także ta brygada trzydzieści dziewięć przez jeden w dzień trzydziestego pierwszego października to jest wyjątek na skalę całego roku. Kurde, ale ten autobus jest słaby, naprawdę. Mercedesy gazowe to są słabe auta pod górkę. No dobra, w tej chwili skręciłem sobie właśnie w ulicę Przemysłową. Mamy pierwszy przystanek na ulicy Przemysłowej, czyli Przemysłowa Batalionu Chłopskich. Ale ten przystanek, e, opuszczam, ponieważ nie miałem, e, na nim pasażerów oraz nie posiadam żądania opuszczenia pojazdu.
Następny przystanek.
Kolejny przystanek Przemysłowa Magazynowa.
Przemysłowa Magazynowa. Na żądanie.
Tutaj już sterownik zapowiedział poprawnie przystanek. I jedyna pasażerka z autobusu, którą właśnie wiozę, będzie chciała na tym przystanku wysiąść. Także oczywiście, <clears throat> oczywiście ja jej to umożliwię. <clears throat> A przystanek Przemysłowa Magazynowa to będzie dziesiąty przystanek na trasie z dwunastu, który mamy do wykonania.
Przemysłowa Magazynowa. Na żądanie.
Mamy przystanek Przemysłowa Magazynowa. Wyrównam troszkę telefon, bo już widzę, że wam się zaczął przekrzywiać kadr. Standardowo zresztą. Zaczyna mnie denerwować ten uchwyt i myślę powoli nad zmianą uchwytu. Dobra, opuszczamy sobie przystanek i zmierzamy do przedostatniego w tym wariancie. Jeszcze powtarzam po raz, po raz kolejny w wyjątkowym wariancie linii numer trzydzieści dziewięć, czyli Przemysłowa Urząd Celny.
Następny przystanek. Przemysłowa Urząd Celny.
Przystanek, który nie dość, że jest przystankiem obowiązkowym, czyli muszę go zaliczyć, to do tego w zwykłym, regularnym wariancie linii numer trzydzieści dziewięć, w zwykłym, regularnym przebiegu linii numer trzydzieści dziewięć, ta linia, ten przystanek jest przystankiem końcowym dla linii właśnie trzydzieści dziewięć.
O, widzę, jakaś ciężaróweczka sobie zaparkowała na, na, na przystanku autobusowym.
Przemysłowa Urząd Celny.
Bardzo mądrze. Pan z Serbii chyba znaków nie umie czytać. I pan z Serbii sobie chyba pauzę kręci, ale wybrał złe miejsce na to. Dobra, przystanek zaliczony. Wyjeżdżam sobie z przystanku Przemysłowa Urząd Celny i zmierzam do ostatniego przystanku na trasie linii trzydzieści dziewięć, czyli będzie to żołnierzy dziewiątej Dywizji Piechoty Świętokrzyska.
Następny przystanek. Żołnierzy dziewiątej Dywizji Piechoty Świętokrzyska. Na żądanie. Przystanek końcowy.
Przystanek na żądanie oczywiście sterownik zapowiedział. Jest to, tak jak już powiedziałem, przystanek tymczasowy, jest, jest on stawiany tylko, raczej tylko na święto Wszystkich Świętych, ponieważ, tak jak już powiedziałem na początku, na ulicy Święt-, przy ulicy Świętokrzyskiej znajduje się cmentarz Zwięczyca. Oczywiście y, komunikacja miejska jest tak skonstruowana, żeby umożliwić wszystkim pasażerom dojechanie do, do największych cmentarzy na terenie miasta Rzeszowa. Dobrze. Wjeżdżam sobie w tej chwili na rondo, które komunikuje się właśnie z miastem y, drogą S dziewiętnaście i autostradą A cztery. Skręcam sobie w prawo na tym rondzie i za moment będę miał tutaj przystanek. Już ten przystanek widzę. Stoi słupek przystankowy.
Sobie spokojnie.
Żołnierzy dziewiątej Dywizji Piechoty Świętokrzyska.
Jest to przystanek żołnierzy dziewiątej Dywizji Piechoty Świętokrzyska.
Na żądanie. Koniec trasy.
Także tu się moja trasa kończy. Tutaj sobie oczekuję, to jest przystanek końcowo-początkowy, oczekuję sobie tu na pasażerów. Mam cztery minuty do odjazdu, także zaraz nagrywam dla Was kolejny kurs. Ja Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do kolejnego filmiku.